Zaksięgowana. Fantastycznie lekko o książkach. Po tej stronie głośnika mactire. Jakiś czas temu w ramach zmiany klimatu wróciłam do Malazu, bo mnie naszło i od dłuższego czasu kusiła mnie już kolejna część. Zresztą, co mnie nie kusi do czytania, a człowiek się niestety sklonować nie może, żeby chociaż jednego klona wysłać do prac koniecznych. Zatem przed Wami dzisiaj kilka słów o łowcach kości. I nietypowo jak na odcinki o Malazie, zaczynam od cytatu. Jeśli ktoś czuje się bezpieczny tylko wtedy, gdy wszyscy czują, myślą i wyglądają tak samo jak on, to znaczy, że jest przeklętym przez kaptura tchórzem, a do tego kandydatem na okrutnego tyrana. Chronologicznie wracamy do wydarzeń na Raraku. Pustynię opuściliśmy w Domu Łańcuchów, a w przypływach nocy nieco odbiliśmy w czasowej linii wydarzeń, a teraz powrót do, powiedzmy, głównego nurtu opowieści. Ze względu na te przeskoki, podskoki w czasie, nie dam głowy, że uda mi się uniknąć spoilerów. Sytuacja nam się bardzo zagęszcza. Armia przybocznej Tavore, czyli 14. Armia Malazańska, po wydarzeniach z Domu Łańcuchów wyrusza w pościg za Leomanem od Cepów oraz jego poplecznikami. Niestety morale armii jest w opłakanym stanie. Żołnierze są rozbici psychicznie, zmęczeni tym, czego musieli dokonać, żeby dotrzeć do Raraku. Armia jest pusta i ledwo trzyma się kupy. I to przebija z kart powieści, bo nawet tego żołnierskiego humoru tutaj ze świecą szukać. Co gorsza, nie za bardzo mogą liczyć na jakąkolwiek pomoc czy wsparcie. A straty, jakie poniesiono w wyniku wszystkich działań, są nie do odbudowania. Nie da się bowiem zastąpić jednych ludźmi nowymi i liczyć na to, że machina wojenna będzie tak samo dobrze działać jak wcześniej. Na to potrzeba czasu, którego nie ma. Leoman prowadzi swoich ludzi, a co za tym idzie i armię malazańską, do miasta Igatan. Nie wiem, czy dobrze wymawiam nazwę, w każdym razie jest to miasto szczególne. Dla Malazańczyków jest ono symbolem klęsk, jakie ponieśli w poprzednich walkach właśnie o Igatan. Plan Leomana jest dość prosty. Chce ponownie uczynić to miejsce miejscem porażki potęgi malazańskiej. A plan, jaki wprowadził w życie, jest iście diaboliczny. Jedyne co powiem to to, że wiąże się on z licznymi ofiarami, więc przygotujcie się na straty i niezbyt miłe obrazki. Kolejnym zagrożeniem w tej części jest zaraza. Bogini zarazy kroczy po świecie i rozsiewa swoje wpływy. Nie dość, że armia malazańska boryka się z Leomanem, to jeszcze z innej strony walczy z boginią. Dość wkurzoną boginią bym powiedziała, a jak się domyślacie, żołnierze nie są niezniszczalni i odporni na zarazki czy bakterie. W tej części również przecudnej urody bogowie wchodzą do gry. W związku ze zmianami w panteonie i zmianami zasad gry muszą opowiedzieć się po czyjejś stronie. A jak wiadomo, kiedy bogowie zaczynają walczyć, ich wyznawcy i ludzie w ogóle niewiele znaczą w tej rozgrywce. Działania bóstw mają swoje konsekwencje dla maluczkich.
Pojawia się również przy tym religijny fanatyzm w bardzo mrocznych barwach. Do gry dołącza także cesarz z Przypływów Nocy. Na scenie bowiem pojawiają się Tiste Edur i Leterejczycy, czyli kolejna siła, która będzie chciała rozerwać Imperium Malazańskie. A co gorsza, może im się to nawet udać, ponieważ Imperium jest w dużym kryzysie. Cesarzowa Lassen wprowadza w życie plan, który ma znamiona ostrej wrogości, nienawiści wręcz do innego narodu, która kojarzy mi się jednoznacznie z zachowaniami, jakie w Europie mieliśmy nieprzyjemność historycznie doświadczać. Spotykamy tutaj dobrych znajomych z poprzednich tomów i każdy z nich ma swoją rolę do odegrania w tym dramacie. I myślę, że dramat dość dobrze opisuje to, co dzieje się w tej części, ponieważ jest bardzo poważnie, bardzo brutalnie, ciężko, mrocznie. Wojna nie odpuszcza na żadnym froncie i nie bierze jeńców. Żal zrobiło mi się żołnierzy, którzy walczą ze wszystkich sił o coś, co ich tak naprawdę do końca chyba nie dotyczy, a bardziej działają na zasadzie, że nie mają innego wyjścia, innej opcji. Wydaje mi się, że trzyma ich głównie wierność samym sobie i towarzyszom tej niedoli. Żal też jest dzieciaków, które w tym tomie stają się częścią machiny wojennej. Zostają odarte z dzieciństwa i wrzucone w krwawą i brutalną dorosłość. Myślę, że to się niestety tyczy wszystkich dzieciaków, gdzie zawita wojna i czy na kartach powieści, czy w rzeczywistym świecie jest to po prostu złe. Bardzo dobrze pasuje tutaj poniższy fragment z książki. Owe lekcje okrucieństwa i brutalności nie wchodziły w skład tego, czego powinno się uczyć dzieci. Świat, na którym dzieci były narażone na coś takiego, był światem, gdzie współczucie stanowiło jedynie puste słowo, niosące się echem drwiny i zimnej pogardy. Więc możecie sobie wyobrazić, jaki mamy klimat w tej części o Malazie. Bohaterowie muszą się zmierzyć z trudnymi decyzjami, bardzo brzemiennymi w skutki. Nie mają przy tym pewności, że droga, którą wybiorą, jest tą właściwą, bo to się dopiero okaże. Oczywiście przenikają się wątki i historie z poprzednich części. Sieć plącze się właściwie co krok, pojawiają się przy tym postacie, które bardzo długo czekały na pewne wydarzenia i swoją, powiedzmy, szansę. I nie ma zmiłuj, bo jak akcja się rozpędzi, to książka, mimo swoich gabarytów, bo to jednak 1050 stron, wciąga, łapie za gardło i trzyma mocno. Opowieści z Malazańskiej Księgi Poległych wciąż mi się strasznie podobają. Wciąż wiem, że nie wszystko wyłapuję i nie wszystko rozumiem, ale zupełnie mi to nie przeszkadza. Idę za bohaterami, a historia mnie zaskakuje, wkurza, pozostawia w zachwycie lub smutku. Tu nie ma miękkiej gry. Świat i postacie są tak dobrze skrojone, że wcale nie ma mi głupio, że za każdym razem to podkreślam i pewnie będę to nadal robić, bo to jest majstersztyk. A samo połączenie tych z pozoru odległych historii w całość to już w ogóle. Ogromnie mnie ciekawi, jak to się wszystko rozwinie, ułoży, wyjaśni.
No a na naszym książkowym podwórku pojawia się za sprawą wydawnictwa MAG kolejna z serii w malazańskim uniwersum, którą otwiera Noc Noży, więc nastawiam się na kolejną dawkę dobroci i opowieści, które uzupełnią trzon historii Malazu. I czekam na więcej. Myślę, że tyle na dzisiaj ode mnie i chyba udało mi się uniknąć większych spoilerów, bo jak coś sobie sami dopowiedzieliście, to ja z tym nie mam nic wspólnego. Znikam popływać w oceanie książkowym i może znowu coś wyłowię i może kogoś z Was skuszę. Kto wie. Póki co pilnujcie się i do usłyszenia.